Cześć, siemanko. Jak wszyscy wiecie, wielkimi krokami zbliża się Tłusty czwartek. Z tej okazji każdy z nas będzie jadł albo to pączki, albo faworki. W zależności co kto woli. Ja jednak w związku z nadchodzącą okazją chciałbym dzisiaj Wam pokazać takiego oto rogala z pistacją. Jeżeli jesteście ciekawi, gdzie i za ile go kupiłem oraz jak smakuje, oglądajcie dalej. Lecimy! Dobra, mamy tego naszego rogala. Pokażę Wam, jak on wygląda. W ten oto sposób. No i co my tutaj mamy? Jest to klasyczny croissant, który jest polany kremem pistacjowym i posypany posiekanymi pistacjami. Co więcej, tutaj widać dziurki z drugiej strony. Jedna, druga dziurka. To znaczy, że jest on również nadziewany kremem pistacjowym w środku. Można powiedzieć, żadnej filozofii. Dzisiaj pistacja jest na topie, czekolada dubajska jest również z pistacjami. Można powiedzieć smaki Dubaju, wszystko z pistacją. Kupiłem go w kwocie 9,99 w piekarni, która się nazywa Raszczyk. I nie będę ukrywał, że ja bardzo lubię pistację, także przetestujemy sobie go, no i Wam powiem, czy warto sobie kupić takiego rogala. Tak więc co? Zaczynamy od degustacji. No właśnie, rozgryzłem go. Może tak tego nie widać, ale ja czuję już stanowczo krem pistacjowy, który został nalany do środka. Ten kremik ma naprawdę bardzo fajny smak. No. Powiem Wam, że fajnie. Powiem Wam, że czego jak czego, ale tego kremu pistacjowego to oni tu naprawdę nie żałowali. Zobaczcie. Chociaż chyba nic nie widać, przez to, że ten krem jest jasny, a croissant w środku również jest jasny, także może nie bardzo to widać, ale musicie mi uwierzyć, że tego kremu naprawdę no jest po brzegi, aż ten smak nas atakuje tej pistacji. Ten kremik jest naprawdę dobry. Czuć jakość, że tak powiem. To może jeszcze kęsik, żeby się bardziej zadomowić z tym smakiem.
No, powiem Wam tak. Tu ugryzłem, akurat nie trafiłem, bo tak bardziej z boku ugryzłem. Więc tak z boku tego kremu nie ma. Ale uzupełnia nam to warstwa kremu pistacjowego z wierzchu. Że gdzieś tam trochę ta pistacja i tak nam dochodzi. Także powiem Wam tak. Rogalik jest super. Kwota 9,99. 10 zł za takie cudo. Warto sobie kupić, jeżeli lubicie pistację. A naprawdę czuć jakość. To nie jest taki wyrób jak, nie wiem, z Biedronki, czy z Lidla, czy z jakiegoś innego supermarketu. Nie czuć takiej masówki, wiecie o co chodzi, że to jest gdzieś taśmowo produkowane. Tu czuć taki wyrób, bym powiedział, ręczny. Czuć tą jakość. Kwota 10 zł za takiego rogala, no nie jest raczej mała, prawda? Ale za tą ceną idzie też tu jakość. Także jest naprawdę spoko ten rogalik. I w związku ze zbliżającym się tłustym czwartkiem możecie rozważyć, czy na przykład nie kupić sobie takiego rogala zamiast pączka, gdzie również pewnie te pączki nie będą takie tanie w tym roku, a faworki to już w ogóle. Te ręcznie robione to pewnie będzie masakryczna cena za kilogram. Także koniec końców, podsumowując, powiem Wam, że rogalik jest super. Jeszcze powiem, że ostatnio testowałem czekoladę dubajską z Lidla. Na przykład właśnie to był wyrób masowy. I tam tego kremu pistacjowego praktycznie w ogóle nie było czuć. Czułem tylko białą czekoladę z takim chrupaniem. Natomiast tutaj tą pistację czuć bardzo intensywnie i czuć jakość tej pistacji. To nie jest jakaś tam taki byle jaki krem po taniości zrobiony. Czuć, że tutaj przyłożono się do wyprodukowania tego croissanta nadziewanego pistacją. Także jeżeli macie w okolicy gdzieś tą piekarnię Raszczyk, co wspomniałem, możecie zajść sobie kupić takiego rogalika za 10 zł i posmakować. Ale może macie też gdzieś inne jakieś piekarnie, które oferują podobny produkt. Możecie przetestować i zobaczyć, czy to Wam podchodzi. Także to taki szybki teścik przed tłustym czwartkiem, że nie tylko pączki, ale też są inne fajne wyroby piekarnicze. Także w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Na razie i do usłyszenia. Hej!